7 budowli zbudować.
Ej, bo mnie podnosi ten ziomek i tutaj. Dobra.
A ty masz na moim kanale, Igor i Deadly, macie na moim kanale moderatora, nie?
Nie chyba. Nie wiem. A masz jakieś donaty, to ci może wyślę.
Ej, zniszczysz te schody?
Idę.
Ale chłopa rozwaliło. Ła.
Wow. Bo te samo do M-ki masz jakieś?
No. Jeszcze muszę... Czekaj, ja muszę zmienić nazwę.